Cześć, to jest Citroen C4 Picasso 1.6 VTI, ten silnik BMW 120-konny. Auto miało tutaj taki problem, że jak się rozgrzało, to powiedzmy staliśmy na światłach. Na światłach stoimy, nie wiem, ze 2-3 minuty, ruszamy i są kłęby siwego takiego dymu, także ewidentnie spalany olej. I z rana też małą chmurkę puściło. Jak całą noc tam postał i z rana się go odpaliło. Teraz zobaczcie. Będę tutaj wymieniał, od razu powiem, co będę robił. Wymieniał tutaj będę uszczelniacze na zaworach. Teraz zobaczcie, tutaj jest kamerka, nie wiem, czy to tutaj pokażę. Tutaj mam w jednym cylindrze włożone. Tutaj widzicie, o, plamkę już oleju, bo ścieknęło, bo ja go tutaj zostawiłem na tłoku od góry, także ewidentnie od góry coś, o, coś tam skapnęło już i chciałem pokazać zawór na tej drugiej kamerce. No nie mogę tak, kurde, jedną ręką. O, było widać zawór. O, jest. I tutaj w tym miejscu, o, teraz widać. W tym miejscu tutaj na dole widać, jak zacieka spod zaworu olej. Teraz zobaczcie. Uszczelniacze. Już mam tutaj dwa stare wyjęte. Zobaczcie, jakie są dziury. Duże, tutaj gdzie chodzi ten zawór. A tutaj jest nowy. Także widzicie, jakie te są wyrobione. Jakie tu są wielkie dziury w porównaniu z tym. Bo tutaj jest powiedzmy 4,7 mm, tutaj jest około 5. Także tam 0,3 mm, ale to, co jest ważne tutaj, to to, że te stare nie idzie tego ścisnąć. To już jest jak plastik, to nie jest jak guma. To ledwo co, a tutaj te... O, zobaczcie, widzicie, jakie mięciutkie? Także to nie zbierało, nie uszczelniało po prostu, tak? I teraz tutaj mam wyjęty jeden wałek, drugi wałek mam tam w pudełku. Także trzeba zdjąć tutaj, rozebrać rozrząd, tak? Także blokady są potrzebne na pewno. Trzeba tutaj zdjąć te wałki. Dwa tutaj wałki i tutaj te, nie wiem, jak to nazwać, urządzonko od tych wanosów. Tu jest trzeci wałek, który od wanosów, który myślę, że wymienię tutaj bez ściągania tutaj jego. I teraz czym ja to wyjmuję? Od razu mówię, że takie rzeczy robicie sobie na własną odpowiedzialność.
Żeby nie było, że tam ktoś coś robił i mu tam nie wyszło. Ja robię to w ten sposób i ktoś jak będzie chciał, to sobie z tego skorzysta. Coś takiego kiedyś kupiłem sobie, taką dźwignię, którą można sobie przykręcić w różnych miejscach, bo to do różnych zaworów będzie w różnych miejscach, że można ją przykręcić. To jeszcze sobie taką podkładkę położyłem, żeby mi nie porysowało tutaj tej powierzchni od pokrywy zaworów. I teraz tutaj jak naciskamy, tak? O, to widać, że całe tutaj się sprężynka ugniata i można wyjąć te zamki, tak? Tylko teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Zawór może Wam wpaść do cylindra i wtedy będzie problem, będzie trzeba ściągać głowicę, bo no nie wyciągnie się jej, tak? Także ja tutaj mam taki swój patent, że dorobiłem sobie taki wężyk, który jest podłączony do sprężarki, tak? O. Akurat tutaj była świeca bardzo taka z tych mniejszych. Także nie miałem takiej końcówki, także to akurat dorabiałem ze starej świecy. Uciąłem, wygrzebałem ze środka i zrobiłem sobie taki adapter, żeby tutaj po prostu podać ciśnienie na ten cylinder. I wtedy nam wypycha ten zawór do góry, żeby on nam nie wpadł, tak? Teoretycznie tutaj zrobiłem też tak, że ustawiłem ten tłok jak najwyżej, także ten zawór tam powinien się zaprzeć i nie wpaść, tak? Ale jest wygodniej, bo nawet tak jak teraz jest tłok tutaj u góry, to jak naciskam, to ten zawór, no, nie wiem, czy tak dam radę z telefonem. O, no teraz jest ładnie. O, o, bo zamki już tutaj widać. Można śrubokręcikiem je podwadzić i wyjąć, tak? Ale jak tutaj podamy ciśnienie, to jest lepiej, bo czasami ten zawór chodzi razem ze sprężyną i wtedy nie idzie wyjąć tych zamków, tak? Także coś takiego trzeba sobie wykombinować, żeby podać tutaj ciśnienie, tłok do góry i możemy działać. Tutaj są jeszcze, to musimy najpierw wyciągnąć, tutaj te Samoregulatory, także wyciągamy sobie. Ja wyciągam pojedynczo i później wkładam po kolei. Nie wyciągam wszystkich na raz, tylko żeby każdy był w swoim miejscu. Także robię po kolei. Robię tego, wyciągam jeden ten, później kolejnego wyciągam ten. Dobra, włożę na chwilę telefon tutaj do statywu, bo jedną ręką tu nie dam rady zrobić. Pokażę Wam, jak tutaj to rozbiorę. Staram się trochę zbliżyć. No nie mam tam jak bardziej podejść. Dobra, mamy tutaj... Założę sobie lampkę, żebym coś widział. I teraz tak. Mamy już tutaj zamek wyjęty. Tak. Tutaj są te dwa zameczki. Było dwie takie połóweczki. Tutaj są dwie takie połóweczki. One siedzą w tym. I są tutaj na tym frezie.
Także o, to wchodzi tutaj. To jest takie dwie połóweczki, które jak się włoży, to siedzą tutaj sobie w tym. Tutaj pokażę może na ten. O. Także one tam się wciskają tutaj w to. I teraz zobaczcie, tutaj mamy ten uszczelniacz. O. Potrzebujemy coś takiego. Takie szczypce. Staram się to nagrać, jak to wyciągam. I teraz tak, tutaj ten dosyć sztywno siedzi, bo tutaj podaje ciśnienie, tak? Teraz zobaczcie tutaj to. Pokręcimy delikatnie i już mamy wyjęty, tak? Mamy o, kolejny uszczelniacz wyjęty. Teraz mamy, ten jest nowiutki. Ja tu niczym nie smaruję, bo to i tak jest troszeczkę w oleju. Teraz tak, dopychamy tym elegancko. I zobaczcie, już jest nowy uszczelniacz włożony. Teraz wkładamy z powrotem sprężynkę. Tą górną podkładkę. O. I teraz taka zabawa będzie, że o, wciskamy to. I zobaczcie, mamy teraz miejsce, żeby włożyć te zameczki, tak? Z tymi zameczkami ja sobie robię tak, żeby one tam się troszeczkę lepiej trzymały, biorę troszeczkę smaru, tak tyle o ile. I jak sobie tutaj włożymy, to one tam delikatnie troszeczkę lepiej siedzą, bo najpierw wkładam jednego, później drugiego i tam czasami ten jeden lubi tam przesunąć się. A tak jak delikatnie tutaj dam smaru, to to się trzyma. Klei się po prostu, nie?
I zobaczcie, ja sobie to robię tak, odłożę na chwilę telefon. Tutaj te zameczki są delikatnie jakby namagnesowane. Także sobie ustawiamy to tutaj o, na śrubokręcie, tak? I wkładamy tam. No trzeba uważać, żeby to gdzieś nie włożyć, nie wrzucić, żeby to gdzieś nie spadło w jakieś dziurki, bo zobaczcie, o, tam są kanały jakieś olejowe, by gdzieś tam wpadło, no to będziecie, kurde, rozbierać silnik, tak? Czy żeby nie wpadło w rozrząd. Także wszystko szmatkami tutaj poutykałem, bo zawsze może coś spaść. I teraz byłby problem, byłby trzeba było rozbierać silnik, tak? Postaram się teraz włożyć tutaj przy Was dwie. Jeden zamek już włożyłem, jeden jest. Teraz zobaczcie, jak to wygląda. O, widzicie? Jeden zamek jest włożony, jeszcze mi zostało drugi włożyć, tak? Jedna połówka, tak?
Aha, i zwróćcie uwagę, że to jest, tutaj jest cieńsze, tutaj jest szersze. Także to jest taki stożek, tak? Żeby nie włożyć go odwrotnie, tak? Tylko on ma swoje miejsce. Jak widać, nie jest to aż takie hop siup. O, weszło. No i zobaczcie. Zamki siedzą. Także o. Widzicie? Można sobie tak jeszcze poruszać. Tutaj dobrze wszedł ten zamek, żeby dobrze tam zatrybił. Także jeden mamy wymieniony. Jeszcze 15 takich, także tak wygląda taka robótka. Jesteśmy w stanie coś takiego zrobić takim urządzeniem, taką dźwignią. Do tego takie szczypce, blokady do rozrządu, tak. No jest troszeczkę grzebania, bo ogólnie tutaj w C4 zdejmowałem też maskę, zdejmowałem też całe tutaj podszybie, żeby tutaj był dostęp, tak? Bo tutaj to jest wszystko zabudowane gdzieś tam dotąd te podszybie, także trzeba sobie zrobić miejsce, żeby mieć gdzie tą dźwignią tutaj ruszać, no nie? No chyba już wszystko tu powiedziałem. Także w tym silniku jesteśmy w stanie tutaj sobie zrobić taką wymianę uszczelniaczy bez rozbierania tutaj, bez ściągania głowicy.
Teraz będzie zabawa jeszcze z rozrządem i z tymi tutaj wanosami tutaj od góry, żeby to wszystko do kupy poskładać, ale damy radę. Jeśli coś pomogłem, dajcie lajka, jakieś pytania macie, to piszcie w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Cześć. To jest taki silnik też w Mini jest stosowany. W Mini, Citroen, Peugeot. Dzięki za oglądanie. Cześć.